Cześć wszystkim kryptowaluciarzom. Chciałem jeszcze wypowiedzieć się w tym temacie, bo ostatnio kilka dni temu nagrałem, bo mieliśmy taki sentyment, już się robił ociężały, a wczorajszy dzień, jeśli ktoś obserwuje, a większość to ma zainwestowane albo planuje zainwestować w ten rynek, to obserwuje i myślę, że macie na swoich telefonach wgraną aplikację z wykresami i zaglądacie tam często na daną kryptowalutę, którą planujecie kupić albo posiadacie. Tak jak powiedziałem ostatnio, że ten okres trzeba wytrwać, trzeba być cierpliwym, bo ta cierpliwość przyniesie plony. I zobaczcie nawet wczorajszy dzień. Myślę, że on był taką kulminacją zejścia korekty tej lokalnej i czymś normalnym, co zawsze się dzieje. I to nie tylko w świecie krypto. Jeśli mówimy, rozmawiamy o szerokich rynkach, o indeksach, nie o pojedynczej spółce, która na przykład, której powinęła się noga i, i się zawija. Ale jeżeli mówimy o, o szerokim rynku, to w dłuższej perspektywie to wszystko i tak ma trend wzrostowy. A chwilowo może być, może być jakaś korekta. Oczywiście są dłuższe korekty, bo chociażby na złocie takie bywają okresy, że i trzydzieści lat. Ale to też są, słuchajcie, skrajności. Ja w którymś nagraniu też opowiadałem, że bardzo często rozmawia się o skrajnościach, o tych sytuacjach wyjątkowych i większość osób, która jest świeża w danym obszarze, uważa, że te skrajności są obrazem danego rynku, danego, danego obszaru życia. A to skrajności są skrajnościami, są wyjątkowe, a w większości przypadków tak się nie dzieje. Dlatego polecam Wam, a już na rynku krypto bardzo, zrobienie tak zwanego zoom out, czyli oddalenia sobie wykresu, a jeszcze włączenie skali logarytmicznej zamiast liniowej, może Wam pokazać, jaki jest obraz prawdziwy i w którym kierunku idziemy. I to powinno Was uspokoić, osoby, które tego nie robiły. Patrzenie się na krótkim okresie czasu Prowadzi na, absolutnie do niczego. Znaczy, no, nie do niczego, prowadzi do frustracji, do zarzucenia planów długoterminowych, do popełniania absurdalnych błędów, do skakania z kwiatka na kwiatek, z jednej inwestycji na drugą. W konsekwencji tracimy. To pokazują badania. Nawet kiedyś taki eksperyment był zrobiony, że walor jakiś giełdowy, były chyba dwa te walory, czy trzy, i po prostu wzięto chyba małpę, żeby palcem wskazała, który wybiera do inwestycji na dłuższy czas. I obojętnie, który wybrała i trzymane to było na dłuższy czas, to było lepsze niż w tym czasie jakiś trader skakał z kwiatka na kwiatek. On miał gorszy wynik finansowy. W dłuższym czasie oczywiście, bo są strzały pojedyncze i raz się uda. To jest trochę tak jak w kasynie albo przy, przy grze w karty, że raz się uda, a potem kilka razy się nie uda, albo poniesie nas chciwość, fantazja i za dużo obstawimy na, na jakąś, jakiś walor, jakiś instrument finansowy i po prostu zaniszczy to cały nasz dotychczasowy zarobek. Tak więc polecam Wam przede wszystkim cierpliwość, po drugie zrobienie sobie tego takiego oddalenia i spojrzenia z szerszej perspektywy na daną sprawę. Tutaj oczywiście głównie mówię o Bitcoinie, bo to on jest tą, tą lokomotywą całego rynku kryptowalut. Póki co tak jest. I chyba jeszcze długo tak będzie. I po trzecie, polecam konsekwencje. Oczywiście to są polecenia takie koleżeńskie, przyjacielskie, subiektywne, ale ja je sprawdziłem na sobie. I też oczywiście jestem tylko człowiekiem i też ulegam różnym emocjom i szczególnie jak są takie korekty i to trwa długo. A jeszcze do tego, słuchajcie, przecież prowadzimy normalne życie i są różne sytuacje. Jesteśmy najczęściej przebodźcowani, często przepracowani, często jesteśmy też bardzo ambitni i chcemy i bierzemy na głowę zbyt wiele. No i nagle przychodzi taki okres na rynku, skupię się tutaj na rynku kryptowalut, że człowiek rozbudził w sobie nadzieję, chociaż wiedział z przeszłości, z historii, że halving wcale nie przynosi od razu wzrostów, ale zawsze jest to taka nadzieja złudna.
No i patrzymy, a tych wzrostów nie ma, wręcz są spadki i trwa to tyle, a już człowiek sobie układał w głowie, że nie wiem, wakacje spędzi inaczej dzięki tym zarobionym pieniądzom. No i to może prowadzić do frustracji, do takiego chęci poddania się i powiedzenia, a to jest bez sensu, zabieram stamtąd pieniądze. No a tutaj ta cierpliwość jest konieczna. To przytoczę Wam w dużym skrócie to, co mówiłem w ostatnim nagraniu o tej obecnej sytuacji na rynku kryptowalut. Taki filmik jest sprzed kilku dni przeze mnie nagrany, że tak sobie robimy różne fantazje w głowie, że jakbyśmy kupili bitcoina w dwa tysiące dziesiątym roku i przetrzymali do dzisiaj, to bylibyśmy multimilionerami z małej kwoty. Wystarczyłoby tam sto złotych, pięćset, tysiąc złotych. No, tylko kto by to przetrwał, nie będąc zmuszonym, żeby nie ruszyć tych środków. Bo właśnie są to takie momenty. Zobaczcie, ile w ciągu nawet miesiąca jest różnych sytuacji, które powodują, żebyśmy chętnie zarzucili sprawę i poddali się i emocje by z nami wygrały. A co dopiero przez czternaście lat? Powiem więcej, co dopiero w ciągu roku. Zobaczcie, nawet jest taki wskaźnik na tak zwanych danych on-chain, który mówi, że osoby, które, trzy, które są mm, długoterminowymi hodlerami, czyli przetrzymującymi długo, to kla-, kla-, klasyfikacją do tego jest sto pięćdziesiąt pięć dni. Zobaczcie, to nawet nie jest pół roku. I to wrzuca nas do zbioru z ludźmi, którzy są tak zwani long-termowi, czyli trzymają dane aktywo długoterminowo. sto pięćdziesiąt pięć dni. Jak to jest mało w porównaniu na przykład z tymi czternastoma latami, kiedy sobie mówimy, że kupilibyśmy w dwa tysiące dziesiątym, nawet dziesięć lat. W dwa tysiące czternastym byśmy kupili. Tu sto pięćdziesiąt pięć dni, jesteśmy już inwestorami długoterminowymi. Gdzie to jest długoterminowy inwestor? Ja często jak ten parametr słyszę albo go pierwszy raz poznałem, to się nie mogłem nadziwić, bo wyszedłem z rynku tradycyjnego, z rynku nieruchomości, gdzie tam, no nie wiem, w nieruchomościach nawet krótki termin to jest pięć lat.
W takim rynku tradycyjnym, na, na giełdzie tradycyjnej mówi się, że tak naprawdę środki powinno się trzymać dziesięć lat. Minimum. Szczególnie jeśli inwestujemy agresywnie. <clears throat> No to te dziesięć lat. No a tutaj sto pięćdziesiąt pięć dni. Tak więc jeszcze raz wszystkim, którzy trwają w postanowieniu, zainwestowali, to życzę wytrwałości, cierpliwości, konsekwencji. Podjęliśmy działanie, mieliśmy na to plan, to przetrzymajmy takie chwile jak te ostatnie kilkadziesiąt dni, a szczególnie taki dzień jak wczoraj, kiedy te dzidy w dół były takie potężne. Już nie wspominam o altcoinach, ale na Bitcoinie robiło to negatywne wrażenie, ale duże. No i można wtedy się, można zwątpić. Tak więc jeszcze raz trzymam kciuki, przetrwajmy to, wytrzymajmy i myślę, że zosta-, że zostaniemy nagrodzeni. To oczywiście wszystko, co tutaj mówię, absolutnie nie jest poradą. Ja nie jestem certyfikowanym doradcą finansowym. Mówię tutaj o swoich doświadczeniach, o swoich wnioskach z obserwacji, o swoich, o swoich ruchach, działaniach. I tyle. Absolutnie nie kreuję się na eksperta. Mówię bardzo ogólnikowo o tych sprawach, bo też nie jestem ekspertem. I tyle. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.